Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SneakyStone i w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, zagramy sobie challenge trzeci, czyli HEAD TRAUMA. Żeby już powoli sobie odblokowywać te rzeczy. Ja wiem, co to jest za challenge, to jest znienawidzony przeze mnie challenge, bardziej go nawet nie lubię niż... Jezu, jest challenge, gdzie nie mamy strzał, tylko mamy same orbitale i on dla mnie jest strasznie trudny, ten challenge, a to jest po prostu nieprzyjemne. Tu się nawet przyjemnie nie da tego grać. Chyba że dostaniemy jakieś, nie wiem, jakieś bardzo dobre przedmioty, efekty na strzały, cokolwiek. Żebyśmy mogli... Ale zabawnie. Możemy brać i używać tej samej piguły. Okej. Czy jak dostaniemy jakąś fajną pigułę, możemy jej użyć dwa razy. Dobrze, dobrze wiedzieć. Dobra, mamy bombę. Bomba na jakiś kamień z X-em. Będzie super. Mamy Small Rocka, więc Small Rocka z kamienia z X-em nie dostaniemy. Potrzebujemy damage upów, to najlepiej. Tak, gdybyśmy zwiększyli nasze obrażenia do... Nie wiem, bo ja wiem, 3 chociaż. To już by było... Albo chociaż do 2. To już by były 2 razy większe obrażenia. Ała. Jezu, jak ona jest szybka. My jesteśmy wolni, my jesteśmy wolniejsi przez to, że mamy Small Rocka. Super. Nie chcę umrzeć. No nie! Ona jest straszna. Dobra, zostały tylko te pajączki. O, jest damage up i shot speed up. 0,20 damage upa. O Boże. Dobra, zobaczmy, co to jest za piguła. Infested nie jest dobre. Nie chcę go. W sensie jest ok, ale nie potrzebuję jakby, nie czuję pokusy, żeby użyć go jeszcze raz, żeby mieć więcej pająków. Bo te pająki zadają też śmiesznie małe obrażenia. O Boże. Nie wiem, kto wymyślał te challenge, ale niech się smaży w piekle, naprawdę. Okej. Nie otrzymać obrażeń, albo znaleźć kamień z X-em, żeby na 100% nie oberwać.
Dobra, super. Teraz ich jesteśmy w stanie zabić. Idziemy sobie pokojna. Grzecznie. Nie wadząc. Jest kamień z X-em, jest kamień z X-em, jest super. Dobra. Nie, pająk zły, pająk zły. Pająk jest strasznie zły, dobra. Niech te wszystkie pociski nam opadną. No niech będzie, ale... Serio? Nie, te pokoje to są imbastyczne, nie? Teraz wszędzie potrzebujemy bomb normalnie. Jedna bomba i będziemy mieli trochę więcej tych bomb. To na pewno będzie na plus. Dobra, szukamy w tym momencie walki z bossem. Ja naprawdę liczyłem na... O Boże, tak blisko nas była mucha. O nie. Dobra, tam może być, sobie blisko nas. Byle ta czerwona nie była. Ja przejdę się po całym piętrze. Poszukam po prostu jeszcze tej bomby. Jest kamień z X-em. Więc jedna bomba jest obowiązkiem tutaj. Wtedy za jedną bombę weźmiemy sobie dwie i już jesteśmy w domciu. Mam wrażenie. Ty, gdzie? Dobra, bomba. Nie. Nic. Serio? Nic. Kompletnie nic. No w sumie. Oj, oj, oj. Dobra, ci nie są najgorsi. Dobra, idę do sklepu. Jedna bomba i jesteśmy w domu. Naprawdę. Wtedy mamy kluczyk, otwieramy ten, mamy więcej szans znowu. Naprawdę. Ale no... Gra sobie ze mnie robi jaja. Naprawdę jaja sobie ze mnie robi. Uch. Dobra. Ta strzela na pewno po skosie, a ty jesteś tragiczny. Ała. Nienawidzę cię. Hunt. Teraz najlepiej stać przed nim. No właśnie, bo on strzela po skosie. A on będzie teraz wariował przez nasze strzały. Ale ten Hunt ma mniej zdrowia, to na pewno. Jej. Jest HP up, super. Missing page 2, Evil Up. To i nie mamy jak zdobyć, jak otworzyć dwóch kamieni z X-em. Aaaa.
Doorstop. Chcę ją otworzyć. Bobskers jest super. Bo dostajemy 5 bomb tak naprawdę. Za nic. Za chillerkę i utopię. I efekt na bomby to jest jeszcze jakiś. Tylko jaki to już nie pamiętam. Ech. Te muchy nam nic nie dają tak naprawdę. W sensie, bo one zadają troszeczkę więcej obrażeń od nas, więc to naprawdę nie jest dużo. Jak my zadajemy jeden, to one zadają, nie wiem, z 3, coś takiego. Nie wiem, zawsze to jest jakiś większy damage, ale więc szybciej sobie z czymkolwiek poradzimy, ale no. Do najlepszych to w tym momencie nie należy. Normalnie to jest tak kozacki przedmiot. I zastanawiam się naprawdę, czy nie otworzyć. W sumie już się samo otworzyło. Szkoda, że nie dostaliśmy tej bomby. Okej, okej, tu szybko, szybko, szybko. Ej. Dobra. O, tu. Tu trafiam. <laughs> Tu jest okej. Dobra, kolejny kluczyk. Kluczyki się mogą przydać. Ale bardziej się cieszę z tego, że mamy bomby. Serio. Pokój polegający na staniu w jednym miejscu. Nawet nie mam sobie co innego tu zrobić. Bo nie chcę się narażać, więc... Jedne muchy, drugie muchy. O, i tu jest trudniej trochę. Ale w ogóle ten challenge jest tak beznadziejny. O, w sumie tak mogę. Jednak nie mogę, jednak nie, lepiej nie. Dobra, chillerka utopia. Kolejne dwie bomby dla nas. Dobra, ci przeciwnicy nie są jacyś super źli. Tak naprawdę. Dużo zdrowia też nie mają. Znaczy jest ich więcej. To może być trochę trudniejsze, więc mogą mieć więcej zdrowia. Ale czy ja wiem, czy mają? Nie chcę otrzymać obrażeń. Bo chcę mieć cały czas tą szansę na Devil Room. I chcę dostać coś dobrego. Latanie by się przydało. Gdybyśmy mieli latanie, to już by było z górki. Albo Shielded Tearsy, o tak. No, Shielded Tearsy to by tu roboty robiły. Two of Diamonds. Użyjemy na koniec tego piętra Two of Diamonds.
Okej, kolejna bomba. Nie będę narzekał. To teraz użyję tego Two of Diamonds.
Two of diamonds.
Lecimy na walkę z bossem. O Boże. Dobra. Nie tak. A dobra. Jest Devil Room. Dostaliśmy laczki, czyli luck up i klucze. O Boże. Chociaż. Tu gdybyśmy dostali, nie wiem, głowę Krampusa. W sumie obydwa przedmioty są spoko. I głowa Krampusa, i. Jezu, głowa Krampusa i Lump of Coal. To obydwa przedmioty w sensie wykorzystujemy. Jezu, ile ty masz zdrowia? Albo jak ja mało go zadaję. Lump of Coal. No i Lump of Coal jest fajne. No i to mi się podoba. Te pociski, które są dalej od nas, zadają już większe obrażenia. No i to jest fajnie. Nareszcie. No i teraz to sobie te muszki schodzą. Rozwalę to. Poszukam jakiejś dobrej piguły. Speed up.
Up. 48.
48 Energy nie jest dobrą pigułą.
Tears down.
To nam nic nie robi. Bo i tak mamy tearsy równe 1 zawsze. All the time. Ale z Lump of Coal to naprawdę się zrobiło już fajne podejście. W sensie nie fajne podejście, ale dużo łatwiejsze. Bo te strzały są po pierwsze większe, więc jest łatwiej trafić. A po drugie zadają dużo więcej obrażeń. Więc nie musimy się tak tymi obrażeniami przejmować jak wcześniej. Nie wiem, chyba tylko zostałeś, dokładnie. Przejdziemy się po całym piętrze. Mamy Curse of the Darkness. Już nie potrzebuję Devil Roomów. Dwa soulhearciki, subcio. Do Curse Roomu wejdę. Dobra, otwarła się, super. Nie musiałem bomby zużywać, ale nic ciekawego nie dostaliśmy. To jest wielka szkoda. Nie, no teraz to kozak obrażenia zadajemy, to na pewno. Bo to wszystko szybciej dużo pada. O Boże. Ten pokój normalnie byłby taką masakrą, znaczy normalnie na tym challenge'u ze zwykłymi strzałami to byłoby największa masakra. Bo tam raczej bym oberwał tyle razy, że to jest szok.
Soul Hearcik. Nic więcej nie potrzebuję. Soul Hearcik jest ok. Tu mamy dwa portale. Dwa portale nie będą trudne do rozwalenia. No właśnie, o tym mówię. Power Pill. Power Pill będzie spoko, jeżeli będziemy go potrzebować gdzieś. Więc fajnie mieć w kolejności jakby Power Pill, chociaż mogę wziąć Speed Upa i po prostu użyć kolejnego Speed Upa wtedy. No, ale no cóż. Nie, oj, oj, oj. Dobra. Hop. Hop. Poczekajcie sekundkę. Dobra, jestem. Sorry. Poczekajcie sekundę. Dobra, jestem. Kolejne baterie, spoko. Wyrb mamy na... Może już zapomniałem na co. To była piguła Power Pill właśnie. No więc dobrze ją mieć przy sobie. Zobaczymy, ile jeszcze pięter przed nami. Nie wiem, jakiś Balls of Steel. Tak naprawdę najlepsze było z nich. Dobra, walka z bossem, zobaczymy, jak to pójdzie. No, niebo a ziemia. Naprawdę. To Lamp of Color robi. Muszę sobie ustawić w ogóle to, żebyśmy mieli... Jezu, żebym miał pod przycisk. Dobra, mogę na tobie zagrać. Bombzarki.
Key.
To też wezmę. Użyję. Uuu, i dostaliśmy Sinapa, czyli damage upa. I 3 black hearty, super. W sensie, no, nie uważam, żeby ten familiar był dobry, który daje piguły. No, jest jedną pigułą WORP. Po co?
Nie ma nic ciekawego. Biorę te. Bombzarki, no nie jest dobry. To jest Elf Up. A Elf Upik z tym Devil Roomiem może być ok, bo wtedy wezmę coś. Raczej tego falmi, chociaż nie. Po co marnować sobie zdrowie? Gdyby był jakiś damage upik, to tak, ale nie ma. Więc nie ma po co. Karta Devil, uuu. Devil może być fajne. One makes larger, power pill. Kolejny elf up. Pretty fly, uuu. Devil sobie zostawię. Nie mam bata, żeby zostawić coś innego, bo Devil jest mocne. Ej, szczerze, zadajemy tak duże obrażenia teraz. Hyper jest nam niepotrzebny. Że to jest szok. Ja z obrażeń 1,50 robię pewnie, nie wiem, z 4, może więcej. I strzelam tak szybko teraz. No, a teraz to już jest okej, teraz już się można bawić. Nie wiem, co to robi. Nie chcę ryzykować, ała. Dobra, siup i lecimy do góry w poszukiwaniu. O Boże, co za zły pokój. To jest Devil, to nam zwiększa statystyki. Dev nam zadaje 50 obrażeń, czy tam 40 w danym pokoju. Chyba. Nie jestem pewny teraz tego. A jeszcze kiedyś byłem. Muszę to sprawdzić. Devil a Dev. Do sklepu możemy wejść. Nie ma tu nic ciekawego. Two of Spades, dwa razy więcej kluczy i pikuła Hematemesis. Jest okej. Mamy te czerwone serduszka tam, w razie czego. Nie wiem tylko, w jakiej sytuacji by nam były potrzebne. Ale no. Zawsze jakiś tam zapas mamy, nie wiem, maszyna do dodawania krwi czy coś takiego. Okej. Bardzo nie okej. Nie strzelać, gdy się kładzie bomby. Na pewno nie jest takim czymś. Full. Jera, uuu. Nie, daj mi. To. To chcę. Nie to. Hop. Dobra, teraz jest git. Na walce z bossem mamy zmianę przedmiotów i w Devil Roomie, jeżeli go dostaniemy. Nawet dwie zmianki tak naprawdę. Chociaż wolałbym tylko jedną. U, jakiś inny przedmiot aktywny by się przydał, to ten bym zmienił. I byłoby cacy. Jest kamień z X-em.
Niech wszystkie te zejdą sobie. Pociski. Soul Heart, ała. Ja, już straciliśmy tego Soul Hearta, nieważne, nie było go. Dobra, wchodzimy do walki z bossem. Gish. Z Gisha dostaniemy albo małego Gisha, albo damage upa. Chyba. Teraz nie jestem tego pewny w ogóle. Ty dziadu największy. Coś ty zrobił. Aha.
Dice shard.
To jest speed up. Speed upy to ja lubię. Więc sobie pójdę po Dice Sharda kolejnego i lecę na chyba ostatnie piętro, nie wiem teraz. Zobaczmy. Tak, ostatnie piętro już. Jest cacy. No i co no? Szukamy walki z bossem. Rozwalamy matkę. Pokonujemy ją. O, tu nie. Tu tak. Teraz można iść, a nie kurde. Z obrażeniami jeden i nie mogąc nic zrobić. Prawie. Mamy masę much, które nic nie zadają prawie. Nie wiem w ogóle, dlaczego pojawiamy czerwone serduszka, nie wiem nawet skąd. Nie wiem, co nam daje taki efekt. Bezbędny trochę. Chyba regeneracja, chociaż regeneracja nam daje? Nie mam pojęcia. Nie wiem co, ale coś nam daje. Zostałeś tylko ty. Dobrze. Kamień z X-em tu nie ma, tu też nie. Mamy coraz mniej zdrowia, nie podoba mi się to. Cały czas tracimy zdrowie. Sklep. Do ostatniego sklepu możemy wejść. Tu jest kamień z X-em, super. Jakieś zdrowie jest. Chyba zdrowie. O, właśnie. Chyba zdrowie. A, chociaż może w sklepie będzie Soul Heart. Nie, nie będzie. Jest tu nasz kolega niedobry. Grid, który nam zabiera sklepy. W sumie kradnie. Piąteczka. Nie wiem, po co nam ta piątka. Skoro i tak tu nie możemy chyba na challenge'ach wpłacać coinów w ogóle. Jest walka z bossem już. No i fajnie. Nie będziemy jej musieli jakoś długo szukać. Ty dziadu najgorszy. Dobra, trochę much. I walka z matką.
Po walce z matką, ale... Pierwsze możemy tu wejść. Nice shardem wszystko zmienić. Jeszcze zdążyliśmy na takie coś. Uuu, i teraz mamy... O Boże. No chociaż. Ja teraz muszę szybko klikać po prostu. Ale spoko. Zrobimy sobie boss rusha. Bo i tak nie skończyliśmy jeszcze <laughs> podejścia. Trochę spaprałem, mogłem kończyć podejście. Gdzie on jest? Tu! Mamy mało zdrowia. Ale w sumie jak zginiemy, to się wskrzesimy w pokoju wcześniej, więc nie będziemy mieli nic do stracenia, czy jakoś tak. Może nie nic do stracenia, ale po prostu skończymy wtedy podejście. Więc jest wszystko w jak najlepszym porządku. Ja tu mogę, nie wiem. Przydałoby się autokliker. Ile tego jest, Boże. Jaka głupota. Naprawdę. Siu. O, Skrillex. Cześć. Ja już mnie ręka zaczyna boleć. Mam nadzieję, że tego jakoś wielce nie słychać, że tak klikam mocniej. W sensie szybciej się staram. Nie wiem, jakieś ci przeciwnicy segmentowi, o właśnie, a propos. I Bloat, serio? Bloat jest tragiczny. Zawsze. Chociażby tak szybko strzelamy. Możemy tak szybko strzelać, że to jest szok. Nie zadaję takich kosmicznych obrażeń. Mogę tak wolno strzelać, ale po co? Wystarczy cały czas klikać, chociaż to jest głupie. Szkoda, że Gapim nie jesteśmy. Gdybyśmy byli Gapim, byłoby to dużo łatwe. Łatwiejsze. Jezu. Dużo do Gapiego nie brakło, jeden przedmiot. Tak. Mam tu tyle czerwonych serduszek, że nawet jak dostanę już obrażenia na Soul Hearty, to będę miał szansę na to, żeby... Czy nie szansę? To się wyleczę po prostu. Jak będziemy dostać później w czerwone serduszka obrażenia, więc najprawdopodobniej skończę tego boss rusha. No, ale teraz do najtrudniejszych nie należy. A im dalej jesteśmy, tym większe obrażenia zadajemy, albo to jest większe, nie wiem już. Raczej większe obrażenia powinniśmy zadawać.
Dlatego wystarczy stać na środku i strzelać. Już chciałem uciekać od niego. O ty dziadu. Ale to jest kurde nudne. Ale dobra. Czemu nie na challenge'u zrobić boss rusha? Nie mam po... Ty! Umrzyj. Monstro dwójka. Okej. Nie, coraz więcej zdrowia tracę. Się zaraz źle dla nas skończy. Cześć. Monstro z dwójka, umrzyj. Dobrze. Kolejni bossowie dla nas. Za niedługo anioły powinny się pojawić. Siu. A zwykły pin. Ale padł. O Jesus. Nie no. Im szybciej klikamy, tym więcej obrażeń zadajemy. Więc oni naprawdę padają, gdy ja się skupię na klikaniu. I będę klikał najszybciej jak umiem. A nie, już po boss rushu. Nie, aniołów nie było. Random body. To mogę wziąć. No i co? Koniec podejścia. Ej, was odblokowaliśmy. Dobra. To tymczasem ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. I trzymajcie się do następnego. Cześć!